Siemaneczko, witam was w Krwawej Łaźni według Verexa. Dzisiaj łaźnia na osiemdziesiąty piąty poziom i zaczynam już ze środka. Czy tam z środka, jak tam kto woli. W sumie pewnie powiedziałem jakoś źle z jednej formy. Co ja dupię, nieważne. I tak, tutaj mamy pierwszą walkę, bo to jest gracz, który jest spoza klanu i niestety nie może z nami być w losowaniu. I dlatego ja z nim teraz walczę przed losowaniem. Szczerze myślałem, że będzie troszeczkę ciężej, ale, ale jednak. No i okej, mamy siedemdziesiąt osiem P H i teraz będzie losowanie, więc czekamy. Jak zwykle wylosowało mi kogoś z górnej półki, czyli Mykosia. No i żeby, żeby to ugrać, to potrzebuję troszkę, troszeczkę farta, bo jak, jak wiecie, mamy takie same, to znaczy tarcza nas, nas różni. Tylko że no, Mykoś inne E Q na mnie zakłada, bo jak widzicie ma czterdzieści niszczenia pancerza na mnie. A tak poza tym to wszystko jest to samo, więc potrzebuję więcej farta niż Mykoś w bonach, jeżeli on ma lepsze statystyki, że tak powiem. Tylko że pewnie mu się na czymś innym to odbiło, tylko że nie wiem na czym. No i zobaczymy, jak to będzie. Pyk. Ostatnio tak w ogóle zauważyłem, no ostatnio, kurczę, cały czas tak jest, że mi zawsze losuje kogoś tam z górnej półki, nigdy nie mogę. To znaczy, nie no, nie powiem. Czasem mi tam wylosuje kogoś, mm, że tak powiem, z gorszym E Q, ale rzadko. Przeważnie właśnie mam ciężko i no i dlatego się tak nie udaje zbytnio. Ale co, kurczę, już nie mam energii, poważnie. Po sto procent, no, on ma sto procent, <laughs> ja mam osiemdziesiąt siedem. Ale no. Kurczę, ej, cebek. Mykoś, jego cebek. Ale chwila, chwila, ja zrobiłem jakąś... Nie, ja nic nie zrobiłem, ale ja też miałem cebek. A, to, to jest wszystko takie dziwne. O, u, znów cebek. Znów cebek. Mykoś po ratunku. Uuu. No to nie powiem, jest na razie fajnie, ale zobaczymy. Myślałem, że cebek, ale tutaj widzę, że jakieś kontry i dwa krytyki i tak dalej. I kurczę, no udało się w tej walce. Powiem, że jest ok. Ale co? Został Davis z Armanem, czyli kurczę, no lipa na razie. Znaczy lipa. Powiem tak, z Davisem będzie ciężko, z Armanem mam nadzieję, że wygram, bo to jest tropiciel, więc wiecie jak to jest. Tylko że E Q naprawdę ma zajebiste. No zobaczymy, jednego przeciwnika naprawdę mocnego już pokonałem, więc zobaczymy. Jak zwykle mogło mi wylosować tropiciela, ale nie, wylosowało mi łowcę.
No i co, to taki już los, nie? Więc teoretycznie do zwycięstwa em, blokuje mnie tylko Davis. Więc zobaczymy. Jak się poszczęści, to damy radę, a jak nie, to nie. Póki co to jest tak... No nie najgorzej, bo mi ten dotyk wszedł, czyli zachowam sobie te leczenie turowe. Ale tutaj i tak mnie okłada mocno. Ta rzecz, której nienawidzę od zawsze na zawsze. Uniki. Kurczę, ja niszczę ponad sześćdziesiąt punktów uniku, a i tak się czuję, jakby ludzie mieli ponad pięćdziesiąt procent szans. Znaczy, no, teraz na przykład to wchodzi. Ale czasem to serio jest taka seria e, uników i to jest koszmar. Ale nie idzie najgorzej w sumie wam powiem. Kurde, unik. Pyk, Davis ratun. Stresik. Kurde, czyżby? Czyżby? Ej, kurde, ja mam jeden procent. To ja już po ratunku? Łup. Trafię czy nie trafię? Jak trafię, jestem w finale. No nie! Kurwa, unik! Ja pierdolę! Wygrałbym to. Ja pierdolę. Unik. Jeden jebany unik. Kurwa, no nie. Ja pierdolę. Life is brutal and full of zasadzkas. No nic. Może w następnej to kurwa ugram. Ale kurde, tak się cieszę, nie? Że kurde już ten trzy, te trzy procent miał Davis i już tak kurde myślę, że go ubiję, nie? Tak w ogóle myślałem, że jeszcze mam ratunek, nie? I myślałem, że to będzie takie easy peasy, a to kurde po ratunku było już. No ale nic, e, trzymajcie się, do zobaczenia. Widzimy się w następnej łaźni, nie? I może kurde już ją w końcu ugram, bo kurde już tyle czasu minęło. Znaczy tutaj gdzie jest łaźnia? To jest ta łaźnia, którą mi wygrał współ, a ja ostatnią wygrałem w dwa tysiące czternastym roku, więc kurwa pół roku bez wygranej łaźni, więc, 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 więc żegnam was, do zobaczenia, cześć. Trzymajcie się, cześć. Ile ja tego powiem? Nieważne, cześć.